Słuchajcie, afera z gruntami CPK jest gigantyczną aferą, która uderza w sam rdzeń PiSu. Sięga dalej wyżej niż były minister Telus. Ona pokazuje rzeczywiste oblicze partii PiS, nie tylko w drobiazgach, ale w największych punktach jej funkcjonowania. Oni przehandlowali działkę za 22 miliony złotych, działkę 160-hektarową, która obecnie warta jest ponad 400 milionów. Przehandlowali kumplowi pisowskiego ministra już po przegranych przez nich wyborach. No pamiętajmy, że prezydent dał im jeszcze kilka tygodni rządzenia. Po co? Po to, żeby dokończyć takie wałki? Nie spodziewali się przegranej? Ale to jest takie pisowskie standardowe dla nich. Ale niestandardowym jest fakt, że ta działka była niezwykle istotna dla całego projektu CPK. Żeby móc robić deal, posunęli się nawet do tego, że zasypali rzekę płynącą przez działkę przy zgodzie swoich ludzi w wodach polskich. I gdy redaktor Szymon Jadczak w Wirtualnej Polsce ujawnił tę niebywałą aferę, przestraszyli się i natychmiast zawiesili Telusa oraz posła Romanowskiego, który też maczał w tym swoje paluchy. Dlaczego jednak tym razem zadziałali tak szybko? Przecież nie zawieszali innych ludzi podejrzanych o złodziejstwo, innych podejrzanych o pisowskie afery, w tym też tych podejrzanych, aresztowanych, a nawet skazanych. W tym przypadku zawiesili. Dlaczego? No, bo na tym przykładzie widać, po co służyła im Polska, po co służyły im wielkie hasła, po co im były tak zwane wielkie projekty, które miały jednoczyć Polaków. Jeśli kogokolwiek te projekty miały jednoczyć, to ich działaczy przy korycie, działaczy sowicie opłacanych z waszych państwowych pieniędzy i oligarchię, która robiła milionowe deale, milionowe deale na kontaktach z ludźmi PiSu. Król jest nagi, tam nie było żadnych ideałów, tam było koryto, tam nie było żadnych koncepcji, tam było dojenie państwa i tam nie było żadnego myślenia o narodzie, tam było myślenie o swojej sakwie, o swojej kasie. Jeżeli oni myślą, że takie pozorne, szybkie działania, które podjęli teraz, cokolwiek zmienią, to się grubo mylą, bo tej afery nie zasypią piachem, tak jak zasypali rzeczkę na działce pod CPK. Ta afera będzie miała ciąg dalszy. A my mamy obowiązek o niej mówić i my jako pogromcy populizmu mamy obowiązek wyświetlić wszystkim, jak funkcjonowało państwo tak zwanego prawa i tak zwanej sprawiedliwości pod rządami Jarosława Kaczyńskiego. Centralny port korupcyjny. Centralny port korupcyjny, do którego przypływały tylko grube ryby z PiS. Oto prawda o ich rządach. Pogromcy populizmu, bijemy się o prawdę.